Rola kucharz. A mam nóż i kola. Kucharz. Kucharz bez broni jest, tylko ma nóż. <laughs> Ja gram w CS-a. O, to jest chyba ten SCP, co kawę może zrobić. O, podniosłam plecak. Dobra, ja teraz gram w CS-a na nożu. Szybciej biegam. Dobra. Chcę kawę wpisać. Za mało pieniędzy mam? Chcę krew. Blood. Albo wodę. Ło, ale mi się trzęsie. Water.
Ja powiem tak, AB, za to, że mnie zastrzeliłeś, nie wiem, w jakiej frakcji jesteś, nie wiem, czy jesteś SCP-kiem, ale no, szykuj się na wpierdol, no.
O, mocne słowa.
Zdecydowanie. Jesteśmy OP jednostkami, które trafiają się tylko na 0,0000001% szans.
O Boże.
Master to ustawił na Prima Aprilis. I teraz na Prima Aprilis jesteśmy takimi jednostkami, że na hita każdego zdejmują. Także Matstef tutaj zrobi jakąś OP rzecz, ale mi się to podoba.
O Boże. O Boże. I ma wojnę z Amim. A ja nie wiem, co mam. Co mam w tym? Co to jest? Czemu ja jestem naćpana? Ale fajnie. O, siema, koledzy, co tam? Ej, ale to było mega. Karty nie chcę. Przepraszam. Ale to było mega.
Czy wyjście z placu?
Hejo, ej, hej, mam tylko nóż, jestem kucharzem, uspokójcie się.
Pokaż ID. A ty jesteś kucharzem, pokaż ID, pokaż
Tak, już
Kucharz?
ID.
patrz. Ej, słyszałam twoją przemowę i mi bardzo mi się podobała.
Dobra.
Ja w ogóle nie mam innej broni, jestem kucharzem i mam broń, bo ja jedyną to jest nóż, <laughs> więc to jest śmieszne. Ja gram w CS-a teraz i
A wiesz, gotować?
Nóż jest OP.
szybciej biegam.
Jak rzucisz w kogoś nożem, to na hita umiera.
Tak? A jak rzucam?
No.
Czym?
Tak jesteś.
Czym, prawo? Nie.
Prawym, ale może nie rzucaj teraz. Znaczy
Może nie.
No w ścianę chcę rzucić, ale nie widzę.
możesz rzucić o ścianę i podnieść go z powrotem. No to rzuć prawym.
No klikam i się nie strzela, w sensie ja tylko...
Nie lewym, tylko prawym.
No klikam!
A może scrollem?
Nie da się. Scrollem?
Wyrzuć ten nóż, chcę to sprawdzić.
Okej.
Pod Q masz ekwipunek i prawy klikasz, żeby wyrzucić.
Proszę.
Czekaj.
No i spróbuj.
A, pod R się rzucało.
O.
Dobra, podnieś sobie ten nóż.
A, pod R, okej.
Nie pomyślałem.
Dobra.
No dobra, to idziemy.
Ja jestem nożownikiem jakby co.
OP kucharzu.
No, jestem kucharzem.
To masz może ci się przyda.
Kucharzem, kucharzem
Weź
Tak, tak, ja wam...
jesteś.
sticka.
Wiecie, że wzięłam w ogóle sobie jakiś patek i zaczęłam widzieć wszystko, jakbym była <laughs> po zielonych. <laughs>
Weź to.
<laughs> Wow.
Weź jedzenie jakieś wydropuj.
Tak, było mega śmiesznie.
Możesz jedzenie zrespić.
No!
Masz sklep kucharz i możesz tym jedzenie robić.
Ja mam kolę, mogę wam dać.
Nie, nie, nie pij coli, bo kola uśmierca cię po pewnym czasie.
Macie. I... A co jako kucharz?
To jak w SCP QSL-u.
Drop. Fuck, fuck. Coś zrobiłam?
Dzięki. Wyrzuciłaś plecak.
A.
I westa.
A co mogę jako... W sensie jak mogę to gotowanie robić?
Słepa masz, broń.
Lewym. Broń.
Musisz wyciągnąć pod Q.
Pod kuma broń kucharz dosłownie.
Kliknęłam i nic się nie...
O.
I lewy, i patrz. Jest picie.
<laughs> Piękne.
Woda dla was!
Dobra, a jaki jest cooldown?
Nie mam pojęcia. Nie pamiętam.
Na razie nie mogę. Dobra, później zrobimy, no.
Dobra, chodź, będziesz naszym podręcznym kucharzem.
<laughs> Na razie macie wódę, później tak, później zagryzkę wam coś ten. No zagryzkę jeszcze, no.
Lorowo Matstef jest najważniejszą osobą w tej placówce i każdy powinien być pod nim, więc musimy się go trzymać.
<laughs> O. <laughs> No, dokładnie, musicie
No.
Być niewolnikiem w kajdankach.
mnie chronić. Ale ja będę rzucać, no nie, ja chcę rzucać nożem.
O kurde.
No dobra, dobra.
<laughs> Dajcie mi popis, dajcie mi popisać się.
No, lepiej niech rzuca.
Ogólnie to fun fact jest taki też, że jakbyśmy deka wzięli na kajdanki, to możemy go wyeskortować i on w MTF-a się
Będę miała... No, no.
Ała?
zmieni.
O, czyli... Ej, coś mnie uderzyło, a znowu ten niewidzialny?
A on...
Czy nie?
Runda z popychaniem jest. Świetnie.
Czemu nie po co powiedziałeś? Ja to nie wiedziałam, mogliśmy ją trollować.
A, ja myślałam, że coś mnie bije. Ajaj.
<laughs>
<laughs>
W ogóle mam jasność na najjaśniejsze, a tak jest ciemno jak w dupie.
Dobra, lepiej nie popychajmy się.
No, naprawdę.
Ja na maksa. Ała!
No. Ale wy siebie szturchacie.
Misclick.
Zostawcie te przepychanki na SCP, haha.
No.
O, podejrzana butla.
Dobra.
No.
Chcesz podejrzaną butlę?
Pi.
Uuu.
Tak.
Gdzie?
Dawaj.
Chleję!
Przecież ja nie widzę nic. O kurde. O! Jestem moim ulubioną klasą po piesku. Siema! Jestem władcą ognia. Halo, halo. Halo, jestem magiem ognia, halo.
Halo?
Halo, jestem magiem ognia. Jestem magiem ognia.
Ty jesteś magiem ognia?
Jestem magiem ognia.
Nie podpalaj ammo, bo wybuchnie, wiesz?
Jestem magiem ognia. Nie prowokuj. To jest moja magia ognia. Matt Steph. Halo. Matt Steph ignoruje nasze...
No nie wiem, Master taki jest właśnie.
Matt Steph.
Ignoruje nas. To ja będę ci odpowiadał, co ty na to?
Dobra, jestem magiem ognia, a ty jaki masz żywioł?
NTF Pyro.
MTF Pyro? No to oboje jesteśmy z tej samej frakcji. No i super.
Możemy.
Ja się zawsze sama <laughs> podpalam nim. Poczekaj, ja mam swoje specjalne umiejętności, patrz na to. Smoczalina!
A ja mam umiejętność pożar kolegów.
O kurde, nie! Nie, Mati, nie!
Kula ognia.
Mati, nie! Mati, nie! Mati, nie! Mati, nie umieraj.
Ej, nie było mnie, co tu się stało?
No bo my pokazujemy swoje umiejętności.
Halo!
Bo my jesteśmy we frakcji ognia.
Kulę ognia.
A ty jaki masz żywioł? Kula ognia!
To samo. Tak samo mam ogień.
Kula ognia!
Tak samo masz ogień? Nieprawda.
Tak.
Smocze ogniste hydry!
Ja jestem ogień.
Nie wiem, jak to się trafiło, ale każdy ma ogień.
O, jesteśmy z tej samej frakcji, to dobrze. Musimy z innych.
Tylko ja teraz nie mam HP jeszcze.
Nasza ognista kraina powołała nas, by zniszczyć narody innych żywiołów. Musimy to zrobić. Siadam na ognisty motor.
Ej, Mat, a wiesz, śmieszne. A ja też chcę.
Aha.
A Mat idzie pieszo.
Siadam na ognisty motor. Nie, on ma inne motory. O kurczę, ja jestem bez prawka jakby co.
Ja wolę być passenger princess u Mikuli.
Ja nie mam O kurde. O kurde, ja nie mam prawka. Nie mogę, zaklinowałam się. Musimy jeszcze raz. Musimy tutaj.
Czekaj, już siadam.
Siadasz?
Czekaj, próbuję usiąść, nie działa coś.
Do przodu trochę. Nie ucieknę, spokojnie, spokojnie. Chciałam do przodu trochę, bo może coś wiesz. Princess, chodź, wsiadaj.
No nie, nie działa.
Musimy uratować naszą krainę.
O, działa.
Musimy uratować naszą krainę.
Dobra.
Jest tak...
Passenger, mogę wybrać muzykę?
O kurde, to nie tutaj. Tak O kurde.
Chipi, chipi, ciapa, ciapa, dubi, dubi, da, ba, da, ba.
O kurde, ja sobie nie radzę. O kurde.
Jaka jest jeszcze muzyka? Może szanty jakieś? To 24 był lutego, poranna zrzedła mgła.
Dobra, prawko motorowe zdecydowanie nie jest... O kurde. Nie wiem, czy na tym pasanger się dobrze czujesz.
Dobra, czyli...
W dobrą stronę jadę?
Okej, to... Ale zanotowane.
Nie. Nie, chyba nie, chyba nie.
Jeśli w rzeczywistości jeździsz dokładnie tak samo jak tutaj, to ja wolę być kierowcą.
<laughs>
<laughs>
Dobrze, jadę, co ty?
Ej, ale powiem ci, już mam hamulce zrobione.
O kurde. Ale Mati nas nie czeka, razem musimy uratować świat.
No nie czeka na was, nie?
<laughs> Dobra, ogólnie nie da się dalej <laughs> już, bo jestem zablokowana. Nieważne, nieważne. Mamy siebie i moc ognia. Tylko obdarzeni mocą ognia mogą uratować świat.
O, dokładnie.
Mogą uratować świat. Słyszałam legendę o tym. Mati, czekaj na nas! Mati, czekaj! Delvex, chodź!
Ej, w ogóle pochwalę się.
Tylko... Słyszałam legendę, że tylko obdarzeni mocą ognia mogą uratować ten świat. Co się pochwalisz czym?
Tak, ej, numer uno bym się wyleczył, to może chwilę poczekam, aż się zregeneruje, a dwa, zrobiłem już hamulce.
Uuu, nice.
O, działa. I wiesz co?
Chodź, chodź. Do końca, no. Muzyczka windowa.
Czekaj, już muszę E trzymać.
Chowane.
Tak, szybko, szybko!
Dobra, mamy.
Musimy uratować świat.
I ten, powiem ci, kurde, bardzo dobrze, że już są naprawione, bo się rozpadły dosłownie po całym warsztatu.
Tak?
<laughs>
O Boże, <laughs> no, bardzo dobrze.
Tak, grałem i grałem przecież.
Akurat bardzo dobrze, to akurat bardzo dobrze. Dobra, chodźmy otwartymi. O kurde, i tu, i tu są otwarte.
Śmigać.
Ale tam jest ten, tam jest przejście do heavy.
Dobra, robimy tak. Tak, do ciężaru. Ciężar, przechowanie
Chłopaki!
Weź mi kliknij. Bo ja nie mogę swojej mocy ognia.
Ogólnie uważajcie tam, no bo tam są dupaczki.
Oni z nami są.
Tylko obdarzeni mocą ognia są... To ogólnie jest legenda, że tylko obdarzeni mocą ognia mogą uratować ten świat i tą placówkę.
mocą ognia. Tak, tak,
Także zostaw to nam, Dawid.
A mogli pójść na drugiego gate'a w sumie, czekaj.
Ty nie zostałeś wybrany.
i tylko obdarzeni mocą ognia są obdarzeni.
Dawid, ty nie zostałeś wybrany. No. Ty nie zostałeś wybrany, Dawid, musisz się cofnąć. Ale my z Delvexem i
No jak?
Nie,
No patrz.
Matim...
Dawid, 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 ty śmierdzisz.
A Dawid też jest piromanem!
Nie, my jesteśmy prawdziwi skład.
Ej, Dawid też został obdarzony przez boginię ognia.
A no w sumie jest.
Ej, to... Dobra, Dawid też zostałeś obdarzony.
No dobra.
Dawid też zostałeś obdarzony.
Idziemy.
Dawid. Nie bij mnie.
Au.
Czemu oni od nas poszli? Czemu oni nas poszli?
Taki są.
Co za wajdaki?
Ej, tu są, tu są, tu są.
Co? Jezu, czemu uciekacie przed waszym przeznaczeniem?
Bo was podpalimy.
No.
Jakim przeznaczenia? Słucham.
No przeznaczeniem jest uratować ten świat mocą ognia. Swoje plemię, swój region.
Ewentualnie można też użyć mocy przyjaźni.
Nie, tylko moc ognia.
Ja zgubiłem, o kurczę, no to nieźle.
Nie, nie, to SCP Kucyk może użyć.
Dobra. Szukamy SCP, bo ja muszę swoje moce ogniste na nim wypróbować.
I nawet jest dwóch.
<laughs> Mój ulubiony żywioł 9 mm. <laughs> Ej, chłopaki, mój ulubiony żywioł 9 mm. <laughs>
O tak.
O tak, potężny żywioł.
Ja pier... Nie, nie.
<laughs>
No Dawid chyba ma 9 mm.
Wystarczające, pamiętajcie, wystarczające. 9 mm to wystarczające.
Już nikt nie jest bezpieczny.
Gdzie ich znaleźć? Gdzie Dawid uciekł?
No dawajcie, bo ja chcę kulę ognia użyć. No nie po to się tego czaru uczyłam.
Jaką kulę
No
Dobra, no w razie
ognia?
kula ognia.
czego, Mikołaj, jak nie znajdziemy SCP-ka, to mamy Matstefa tutaj obok.
SCP palący ma kulę ognia.
Ale my jesteśmy... Boże.
Matstefa też mamy.
Ale wszyscy MTF-y są przecież piromanami teraz.
Mati, ty głuptasku. Ty głuptasku.
Tylko klasę D musimy znaleźć.
Mati, ty głuptasku.
Mam takie wrażenie, że oni już dawno uciekli, ich tu nie ma i my po nic tu chodzimy.
Mati się odciął od przeznaczenia. O kurde. Od przeznaczenia. O, ślady krwi, a nie to karta. Nieważne.
Chyba ich tu nie ma już, tak 10 lat temu.
Chyba nigdzie nie ma.
Ja tam poszedł i uciekł z tej placówki, bo tu nikogo...
Ciężka sprawa. Ach, no nie trzeba iść za Matim. Mati oprócz mocy ognia ma moc nawigacji. O kurde. O kurde. Niestety zostałam palona <laughs> przez elektryczność.
Darmowy klip, dzięki. Dobra, możemy iść. Ej, mam defibrylator, czekaj!
No i tak
O!
O!
Mikulia.
Wstałam! Zostałam spalona przez żywioł elektryczności ogólnie, więc no jest jak jest.
Zapomniałem.
Ej, nie ma mocy ognia już!
Czekaj, wyjmę tą broń.
Nie, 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 proszę, musisz mi dać moc ognia.
O. Masz. Ale dałem, przecież podniosłem to.
O, dobrze.
Tylko nie wchodź w... Może weź nie wchodź w Teslę.
Dobrze, dobrze, tak, nie wchodzę w Tesla. No ja myślałam, że to robi dwa razy i lecę na... Wiesz, o co chodzi. Na żywioł. Aha, żywioł.
No właśnie,
Nie, po prostu zawsze ktoś wyłącza tą Teslę, a dzisiaj nikt jej nie wyłączył, w sensie teraz, no.
no ja ją zawsze włączam, żeby ludzie sobie nie myśleli.
Ja zawsze włączam z powrotem, bo są takie zabawne akcje jak teraz.
Ajaj. On nie powinna mnie złapać.
Ale dlaczego się śmiejesz z Mikuli? Taki hejter.
No jest troszkę hejterkiem.
Halo?
O, cześć!
Miau!
O, heka.
Kotek! Ej, my jesteśmy ogólnie...
Miau!
Kocie, my jesteśmy ogólnie... Ale on jest gruby!
Ej, czemu Klapek jest SCP?
Kto go tak przekarmił? Klapek, czemu go tak przekarmiłeś?
Nie, to AB.
Biednego Imirka! Biednego Imir, czemu mnie zaatakowałeś? Imir, ja mam dla ciebie super misję ogólnie. Tak się składa, że my wszyscy, że my jesteśmy wszyscy...
Mikulia, wykrwawiasz się.
<laughs> Nie, no czemu?
A właśnie, Mikulia, ty się wykrwawiasz.
Dobra, trudno. My wszyscy jesteśmy ogólnie piromanami. Mamy moc ognia.
Mogę ci apteczkę dać.
Bogini ognia wezwała nas po to, żebyśmy mogli...
Masz apteczkę, ej, Mikulia.
O, apteczka. Jak się tego używa? Kurde. Dwa razy?
Lewym.
Ogólnie, nie wiem.
Lewym.
O, dobra, użyłam.
Nice, udało ci się.
Użyłam. Tak, moc ognia. I ja na przykład, patrz jaką mam moc!
Ogólnie nie wiem, czy wiecie.
Kula ognia! Patrz na to.
O, Dawida podpalasz.
To jest moja... Specjalnie nauczyłam się tej umiejętności kuli ognia, żeby móc, tak, żeby móc tutaj...
O, halo.
O.
Znaczy, problem jest taki, że ja jakby nie wiem, może ja go wypuściłem.
A co się stało?
Bardzo dobrze, Mikulia, to teraz musisz zademonstrować...
Ej, ja też.
A, no.
No.
Ej, Mikulia, ja
Ej, Dawid!
Musisz zademonstrować tę umiejętność
też mam specjalne czary.
Dawid, chodź na chwilę.
Specjalne
Tak.
na kimś, kto jest SCP-kiem, bo nawet nie wiem.
czary. Patrz,
Delvex ma super umiejętność. Delvex ma umiejętność typu podpalanie najbliższych i wtedy podpala ludzi z naszej frakcji.
Nie, mam lepszą, mam lepszą.
No.
Mam lepsze. Powiedzenie magicznych słów wejścia zostaną podpalone.
Boję się, że kotu stanie się krzywda. O, tam jest...
Nie, ci.
Jeżeli mnie podpalisz, to cię ugryzę, Delvex.
<laughs> Ten kot jest agresywny.
Ała, dobra, to jest ten. Uwaga, <clears throat> uwaga.
Boże, Imir jest taki, taki, taki pulchniutki.
Abra kwabra na bigos dziura.
Ojojojoj.
O kurde, to jest
Ała!
Wiesz mnie.
porządna.
Kota?
No chyba Delvex nikt inny nie bił.
Kota zajdziemy go na kolację.
4 wejścia zostały podpalone, ale no niestety akurat...
O Boże, palę się.
O, i Delvexa nie ruszacie, on jest teraz w idealnym stanie.
No i dobrze, Delvex, siedzisz tutaj za karę. Nie, Delvexa za karę do kąta trzeba dać.
Delvex teraz... Czemu ja płonę?
Zdejmij to.
Okej, no to Delvex do kąta już, raz, o.
Do kąta, Delvex.
O nie, kot się pali, kot się pali, nie! Kot się pali!
Kurde.
Do kąta, raz, dwa Delvex, raz, dwa.
Ja żartowałem, że lubię słodko-kwaśne koty, naprawdę nie lubię.
Kot się pali! Kot się pali, co się dzieje? Jak go ugasić? Jak ugasić kota?
Postaw mu tarczę.
Ej, czemu ja też się palę?
Dawid, stawiaj tarczę.
Przecież ja nic... Kto mnie podpala? Który z was? Ja mam 50 życia już.
Czemu ja widzę zero w ziemi?
No kto mnie podpala zaraz?
Na
Nie mogę
Dawid?
ziemi był ogień.
zostawić.
A.
Delvex, Delvex, Delvex.
Delvex mnie podpala?
Nie, nic nie robię.
Koty mnie słyszysz, chodź. Chodź.
Kot idzie współpracować. Ej, ktoś...
Podpalę okno.
A.
Błaga, podpalę okno.
Ej, Matiego już nie ma z nami ogólnie, nie wiem czemu.
Czy ja cię zabiłem, Dawid?
Dawid też nie żyje?
Nie no. Kot wszystkich.
Chyba, że...
<laughs> Imir jest nieszczepiony.
Nie, no to chyba nie ja.
Dobra, to zrobimy tak.
<laughs> Zdecydowanie.
No, biedny Imir.
Ej, kojarzycie co robili
Miau.
Miau.
wikingowie, jak ktoś umarł?
O, podpalali ciało, no właśnie!
Kto robił? Nie, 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 ja się odsuwam.
Podpalali ciało, wikingowie! Będziesz teraz w lepszym... Będziesz teraz w lepszym miejscu, no Dawid, Mati. O,
No i tak.
Ała.
o, w lepszym miejscu.
Czy można to zaliczyć jako... O Jezu, Delvex zginie.
O kurde, palę się, o nie, ginę.
Może być.
Nie, 30 życia.
Okej.
Tak nie.
Delvex. Chyba zginiesz.
O kurde, zostaliśmy sami.
To już...
Moc ognia jest tak samo pomocna, jak tak samo niszcząca. Niestety trzeba, władając mocą ognia, trzeba <laughs> jak wybrać odpowiedzialność.
Oj, zdecydowanie tak.
No, zdecydowanie, zdecydowanie. On nie został wybrany przez bogini. Coś tam, dobra.
Walnę go pałką za karę.
Tak, no.
Już.
Nie każdy został wybrany.
Walnę go pałką.
Gdzie są SCP-ki w ogóle, z którymi nie mamy szans? Mam 10 życia.
Nie mam pojęcia.
Ale trudno, dam radę.
Nie mam pojęcia, bo 3 razy wchodziłem na serwer.
A, miał.
Ty, ja chyba tego nie mogę rozwalić. Prawym, lewym klikam.
Ty mówisz miał? Miał, miał.
Nie mogę tego rozwalić. Rozwal to.
Mam zegarek. Ile ja mam życia w ogóle? Mogę cię zakłuć?
Rozwal albo otwórz. Nie, nie. Nie możesz.
Zakłułam cię, czy nie? Jako kot. Nie masz chyba tych.
Nie. Nie. Otwórz to Mikulia.
A poczekaj, bo ja mam ten. O, jestem już uleczona. Karta. Proszę cię bardzo.
Dobrze. Dobra, chodźmy. Na SCP-ki, zobaczymy.
Dobra, ale ja strzelam tylko z ognia.
Ja nie wiem, jakie są SCP-ki.
Właśnie ja też nie. Może nam powiedzą.
No... Był chyba Herobrine.
Tak, Herobrine i Nieśmiałek są.
Ale Herobrine chyba już nie żyje, bo Klapek był chyba.
AB i Klapek. Tylko ja nie wiem, czy żyją. Tak, Klapek był Herobrine'em i miał 30%.
No to Klapek już jest z tym NTF-em. Był NTF-em.
Wierzyłam?
O, kola, pikole.
A, okej.
Ej, tu patrz, co tu się...
To...
Ja pamiętam, co tu się stało.
Nie, bo kolej ja padam. <laughs> Tak, ja pamiętam ten incydent. <laughs> On już jest znowu. Ale nie mam ten jego wziąć.
Bierz nóż, no.
Nie, nie mam, mam wszystko przewinione. Biorę, masz ty wziąć.
A.
<laughs> No normalnie łapkami.
No jak? Chciałbym.
Miau. No to nieśmiałek jest, a nieśmiałka to raczej usłyszymy chyba. Miau. Miau, miau.
Ktoś tu gazuje. Idziemy gdzieś indziej.
Okay.
Miał.
Aha, to wziąłeś sobie pączkę jakiegoś.
Tak.
Boże, ale tu jest ciemno, no nie mogę, nie wiem, gdzie jest wyjście. Już zostanę tu na zawsze. Kto tam strzela?
Nie żyję, bo nie wiem, bo u mnie terrorem.
Halo, kto strzela? A, bo...
Palili wszystko, no trolują ewidentnie.
<laughs> Krzyczałem z jaje.
Aha, bo to są... A, okej, ja nie rozpoznałam.
O.
Miau, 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 wicher, jejku. Kici, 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 kici.
Użyj tego słowa,
Kici, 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 kici. Kici, kici. Nie wiem, czy ktoś ze mną jechać, ja jestem słabym kierowcą.
Zrób miał.
Miau.
O.
No zrobię miau, zrobię miau.
A nie mogę wskoczyć, bo jestem kotem, no ta.
O. Nie no, możesz, normalnie na bagażnik.
Niektórych nie ma fotela.
Ja psem możesz.
Niektórych nie ma fotela. Niektórych co możesz.
A w niektórych możesz, o.
O, no. O.
Łatwo.
O. O.
Wygląda tak upośledzenie, że chyba wolę tego nie komentować.
Podwieź tego. Podwieź tego kota, no biedny wicher, A mnie też podwozisz, czy co?
Ja nie pytam.
Że mnie tak...
Jestem.
Przyczepiłem do ciebie się, jedź do przodu, musimy się odczepić.
<laughs> No gdzie no?
Wow.
No co ty robisz?
Te motory.
Co ty robisz? No to nieźle. O kurde. Nie no, ja prawka na motor to chyba nigdy nie będę miała. A po prostu do przodu, po prostu do przodu. Jedno proste zadanie. O nie, no i ktoś wpakował tutaj mod. Ktoś wpakował tutaj, dobra, nieważne, wsiadam.
Coffee emoji.
Szkoda gadać.
Kto wie, ten wie.
Wicher, kici, kici, poczekaj, wicher. O, dobrze, chodź grubasku, chodź.
Wicher, musisz przyspieszyć.
Chodź, gruby kotku, chodź.
A dlaczego nie działają te...
No chodź, grubasku, chodź, chodź.
Co?
Miau.
Jak to się nazywa?
Miau.
Musisz sobie ustawić, tylko one są upośledzone, bo gra nie działa.
<laughs> Pomocy. Jedź już, otwórz bramę chociaż.
O nie. Miau. Ej, oni strzelają się tam. Nie martw się, nie martw się, wicher.
Nie no, on chyba strzela.
Ja mam moc ognia i ci pomogę.
Rozwalimy wszystko.
Miau.
Nie, przestań.
Miau. Miau.
Nie.
To oni się strzelają tam, miau.
Miał.
Miau, miau, miau.
Miau. Siema.
Miau, siema.
Hejcie! Aha, no nieźle hejterzy.
Dobra, czemu nie otworzyłeś bramy?
Starszą idę.
Miau.
Dam radę.
Hejterzy.
Miau.
Aha, dobra, rozumiem.
Dobra, ja ogólnie podpalam wszystko, jak zobaczę SCPK.
Widzisz, że ja nawet nie mogę tego wysadzić.
Miau.
Ja pierdolę.
O, jak to nie?
B i Destroy.
Miau.
No.
Już? Miau.
Jak się to wysadza?
Mogliśmy pranka zrobić, jechać bez niego.
Pod B masz Destroy Gate A.
Miau.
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 A, dobra.
Miau.
<laughs> Miau, miau.
Bo ogólnie wszystkie dosłownie nie ma żadnych komend na tym trybie, tylko wszystko jest pod B.
Miau.
Wybuch! Wielkie boom! Miau.
Chyba nie mam ustawionego spraya.
Ja mam piękny
Miau, miau.
Dobra, chodźcie.
spray. O.
Ja pierdolę, co to kurwa jest?
O Boże.
Co to za spray?
<laughs>
Mam ten sam spray od 2016 ustawiony.
Dobra, chodźcie, bo jebło.
Miau.
Jakubałkę po co tańczy?
Hejka.
A, no Dawid tańczył, no super.
No tak.
Dobra.
GBN, poddaj się.
Teraz musi poczekać na swoją turę jazdy.
Tu, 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 tu.
Okej, pokazałem co teraz.
Miau. Pokazuję idę.
Tańczyć w ogóle, zapomniałem o tym.
Uspokój się.
Krew.
Miau. Boże, ten kot z bronią. Nie możesz się bawić wicher. Nie możesz się bawić takimi rzeczami. Jesteś małym kotkiem. Nie możesz.
Masz dla ciebie.
Nie możesz podnosić takich rzeczy.
Coś tu jest. Coś tu jest ogólnie.
To jest, to jest, to jest.
Tak? Strzelam! Ogniem.
Słyszę. Znaczy widzę ten, widzę, że tu krew jest ogólnie.
Nikogo nie ma.
Nie. Nasz kot mówi, że nikogo nie ma. Kot wicher.
Co to jest?
Wichuś, wichruś.
Miau. To? Hot jakiś, co to kurwa?
Wichruś.
Masz.
O, wichruś, znaleźliśmy ciała, patrz.
Zabrałeś mi tym 60 HP ponad.
O.
Patrz ile rzeczy. O, siema.
Mrożący jest, ej, mrożący jest.
Mrożący jest? Ja mam
On tu jest?
Mrożący jest.
ogień, a ja mam ogień! Idę go pokonać. Idę go pokonać mocą ognia. Idę roztopić jego serce. Biegnij, wichruś, uważaj.
Bijam się o lampy, bo mam dużego hitboxa.
O nie, ja nie chcę, ja umarłam raz na Tesli. O, jest coś. Ej, gdzie tym laserem? <laughs> Miau. Miau. Ej, jest tam jakby co. Jest ten taki z laseru strzela. Jest, ale chyba mnie nie goni. Znaczy jest na samym końcu i w prawo.
Nie, nie gonicie.
No tu był. Tu mnie zaatakował.
Może już uciekł.
No ale... A gdzie jest reszta naszej drużyny?
Przynajmniej tu już nikogo nie ma.
Czemu jesteśmy tylko we dwójkę?
Nie mam pojęcia, oni gdzieś se poszli.
Ojejku.
Przynajmniej ktoś jest, a to nasi.
Co za bojdupki.
Nie, raczej. No niby tak, ale...
No gdzieś tu jest. O, miau! Miau, wichruś.
Miau.
Snajpa 125 w ciało,
No właśnie bym chciał
Miau.
no scope'y można strzelać.
bo...
Zabieram to.
No dobra.
Dobra, gdzie jest ten lodowy?
Tylko ammo muszę wziąć, bo nie mam ammo do tego.
Ja mam dziwne wrażenie, że ten lodowy poszedł uciec sobie, a my po prostu go pominęliśmy, bo słyszałem go w entrance'ie.
Ta, jest to bardzo prawdopodobne, szczerze mówiąc.
On był tu gdzieś.
No ale było go słychać w entrance'ie, bo używał tego lodowego
No bo strzelał we mnie.
Ta, ja go widziałem nawet, ja go widziałem.
gówna.
A ja też go widziałam.
O, i uciekł.
O, uciekł.
A, i uciekł właśnie.
Odpalić świat! O. To wszystko spłonie w ogniu. To moja specjalna umiejętność.
To się podział.